Jesteśmy małżeństwem z 28-letnim stażem, mamy jednego syna, który jest cudem na tym świecie. W tym roku on sam zawrze związek małżeński. Od 3 lat pełnimy funkcję służebną w naszej wspólnocie małżeństw jako liderzy. Wspólnota działa przy Sanktuarium Narodowym Świętego Andrzeja Boboli w Warszawie.
Kilka lat temu dowiedzieliśmy się o rozpadzie naszego zaprzyjaźnionego małżeństwa. I to był dla nas ogromny cios. W międzyczasie przychodziły do nas różne osoby, prosząc nas o modlitwę za ich lub jakieś zaprzyjaźnione małżeństwo. I tak właściwie stwierdziliśmy z mężem, że tak Pan Bóg do nas mówi drukowanymi literami. I ostatnia kropka nad i została postawiona przez małżeństwo naszych bliskich przyjaciół. Takie małżeństwo, o którym się mówi, że im się to nie zdarza. Oni są teraz w trakcie rozwodu, a my postanowiliśmy, że nie ma w nas na to zgody, że musimy coś z tym zrobić. I takie krótkie małżeńskie rozeznanie, krótkie, <laughs> chociaż wcześniej rozeznawaliśmy to 3 lata, i konsultacje z kilkoma kapłanami. I tak postanowiliśmy, że musi powstać jakaś pomoc dla małżeństw w kryzysie. Tak narodził się DAM, czyli Duchowa Adopcja Małżeństw w kryzysie.
Najprościej mówiąc, DAM jest to inicjatywa online, która polega na pomocy duchowej małżeństwom poprzez modlitwę. Polega na skojarzeniu dwóch par małżeńskich, jednej, która potrzebuje modlitwy, a drugiej, która otacza ją swoją modlitwą na mocy sakramentu małżeństwa.
Małżeństwo może być doskonałą drogą do świętości, ale nie ukrywamy, że czasami jest to droga kręta i pełna różnych wiraży. My też na jednym z takich wiraży wylądowaliśmy i wydawało się, że będzie po nas. Na szczęście Bóg się nami zaopiekował, ale dopiero wtedy, kiedy wpuściliśmy go w nasz związek małżeński, bo wcześniej chcieliśmy kroczyć we dwoje.
Tak, prawie wypadliśmy z tego zakrętu, ale Pan Bóg, jak dobry GPS, obliczył nową trasę i postawił nas na właściwe tory z powrotem.
Obliczył nową trasę, to prawda, dzięki niemu wyszliśmy z tarapatów, dzięki niemu zaczęliśmy budować swoje małżeństwo na skale, a nie na piasku, tak jak nam się wydawało, że będzie właściwie wcześniej. Dlatego wiemy, jak ważna jest obecność Boga w małżeństwach, wiemy, jak ważna jest modlitwa także w małżeństwach i małżonków razem, i za małżonków.
Tak. To modlitwa innych osób dźwignęła nas z tego najgłębszego kryzysu i dzięki innym osobom, które Pan Bóg postawił na naszej drodze, dziś możemy do Was mówić.
I mówimy głośno, małżeństwo drogą do świętości, ale wspierajmy tych małżonków, żeby oni nie musieli iść tam ze świadomością, że nikogo wokół siebie nie mają. Mają. Mają tych wszystkich, którzy im dobrze życzą, mają tych wszystkich, którzy upatrują w małżeństwie wielkiej siły.
Już święty Paweł w liście do Galatów upominał nas: brzemiona jedni drugich noście. Dlatego my zachęcamy, aby ponosić te brzemiona tych, którzy dzisiaj się borykają z problemami i nie mogą sobie sami z tymi poradzić. Módlmy się jedni za drugich.
Temu służy inicjatywa DAM. Dawajcie i wy.
Wierząc w to, że inicjatywa jest niezbędna jak na obecne czasy, prosimy Was o wsparcie finansowe.
Na portalu pomagam.pl otworzyliśmy zbiórkę, która pomoże pokryć koszty akcji.
Pomagajcie i wy. DAM. Duchowa Adopcja Małżeństw.
Modlimy się i pomagamy.
Tak, już na tym pierwszym etapie potrzebujemy Waszego wsparcia, aby wydrukować wszystkie materiały reklamowe, ulotki, plakaty, rollupy, banery i móc z nimi pojechać na konferencję, powiesić je w parafiach. Natomiast drugi etap to jest stworzenie aplikacji mobilnej, która pozwoli mieć dostęp do damów taki dosyć prosty i szybki. Małżeństwa liczą na Wasze wsparcie.
Małżeństwa liczą na Wasze wsparcie.